No dzień dobry. Słuchajcie, jakoś jak się zaczęła pandemia w tamtym roku, to miałem strasznie dużo czasu, żeby zastanawiać się nad swoim życiem, przeszłością, to co zrobiłem, to co mogłem zrobić inaczej. W ogóle wydaje mi się, że większość ludzi miała w końcu na to czas. No ale był to też okres, w którym postanowiłem e, zacząć robić swój podcast i wszystkie pomysły, które mi wtedy wpadały do głowy, zacząłem sobie spisywać na kartce, żeby później móc je po prostu w przyszłości poruszyć. E, no i jednym z tych właśnie pomysłów jest dorosłość. Wiecie, chciałem się doszukać w padole tych rachunków, obowiązków, niewypranych gaci sprzed tygodnia i nieposmywanych naczyń, na których sos spaghetti już jest dawno zaschnięty. Em, rzeczy, które są super, a o których często zapominam. Są to rzeczy też, których się nauczyłem i jestem strasznie wdzięczny, że już mam za sobą te dwadzieścia trzy lata i nie muszę przez to, przez to wszystko przechodzić znów od początku. Dlatego no co, mm, nie przedłużając, muzyka, fajerwerki i wio.
I'm feeling high.
Jakoś na przestrzeni tygodni w ogóle się zastanawiałem, co było tam takim mm, kluczowym momentem w moim życiu, który dał mi pomyśleć, że jestem dorosły. No i wtedy przyszła mi tylko jedna <laughs> myśl do głowy. Otóż słuchajcie, od zawsze, od kiedy byłem małym gówniakiem, wydawało mi się, że takim e, wyznacznikiem, czy ktoś jest wystarczająco dorosły, było picie kawy. Obojętnie, czy to było cappuccino, latte, flat white, czy klasyczna, nierozpuszczalna z Biedronki, bo gdzie fusy zostają na kubku wraz z od, e, odbarwieniami na zębach, jakby to nie miało znaczenia. Kawa to kawa. No i dlatego zawsze byłem taki przeświadczony, że kawa to taki, nie wiem, zakazany owoc czy wrota do dorosłości, zupełnie dla mnie niedostępny, bo przecież miałem wtedy z osiem lat. E, Żeby ten cały proces w ogóle jakoś przyspieszyć, no to słuchajcie, często jak miałem okazję prosić o jakieś ciasto w cukierni, wiecie, jak się chodziło zawsze z rodzicami czy z babcią do cukierni, to ja zawsze prosiłem o wuzetkę kawową. To mi dawało autentycznie taki, nie wiem, posmak, że już nie wiem, mogę być, że już jestem trochę dorosły i że już mogę z tymi wszystkimi dorosłymi siedzieć przy jednym stole i nie wiem, rozmawiać o alimentach, rozwodach, pogrzebach, czymkolwiek. No i oczywiście wuzetka też była w jakiś sposób dla mnie jakieś, nie wiem, zakazana, no bo wiecie, kofeina, nie kofeina i jakby nie mogłem jej często tak bardzo brać, jak na przykład miałem na to ochotę i dostałem jakieś Napoleonka czy cokolwiek. No ale słuchajcie, w końcu jak stałem się tym dorosłym, mam już, nie wiem, dwadzieścia trzy lata i wiecie, już mogę normalnie na legalu pić tą kawę z innymi dorosłymi, no tak, no ironię losu ogarnąłem, że e, mam nietolerancję laktozy. Co za tym idzie? Słuchajcie, jeszcze tylko, tylko tak wtrącę, ja od małego zawsze byłem fanem mleka. Jakby kochałem mleko, starałem się przerzucić na jakieś te almond milk, te owsiane mleka, te mleka bez laktozy, ale jakby, no to w ogóle nie dla mnie, nie? No i w momencie, jak już, wiecie, mia, mia, byłem już w wieku, w którym mogę normalnie sobie tą kawę pić, to ogarnąłem, że no ogólnie picie kawy bez tabletek na biegunkę to się nie obejdzie.
No i wiecie, te wszystkie lata oczekiwania, kiedy w końcu mogę decydować to, co sam piję, e, poszły na marne. No chyba, że jednak zdecyduję się na to, że e, napiję się tej kawy z tym mlekiem, no ale <laughs> z domu nie wyjdę jakby, e, z wiadomych przyczyn. No ale jakby to nie o tym. Chciałem teraz powiedzieć o kolejnej rzeczy, której się w sumie nauczyłem, prócz tego, że wiem, że mleka nie mogę pić. Otóż nauczyłem się, że dorośli to nie są wrogowie, bo wiecie, jak się jest szczeniakiem, jak się tam ma piętnaście szesnaście lat, to się nienawidzi dorosłych. No i ja taki byłem, ja nienawidziłem dorosłych wszystkich, jakby. No oczywiście to słowo jest w jakiś sposób względne, bo za tym się kryje ogromna miłość i szacunek, który jest w sumie trochę z góry narzucony, no jakby taka, nie to, że nienawiść, tylko mm, niezrozumienie i poczucie, że ja wiem lepiej od nich, nie? No i jakby ja byłem totalnie takim dzieciakiem, który nigdy się nikogo nie słucha, jak ja wiedziałem najlepiej, jakby nie potrzebowałem żadnych rad, tym, tym bardziej od dorosłych. No i jak skończyłem, nie wiem, tak jakieś dwadzieścia jeden lat, jakoś już potem jak wyjechałem właśnie do Anglii, to się zastanawiałem, że no w sumie no chyba tak nie jest. I na przykład moim takim przykładem są moi dziadkowie, których uwielbiam. Wiecie, to są ludzie, którzy są ode mnie starsi trzy razy, jak nie więcej. I to są super ludzie, z którymi mogę się śmiać na tematy, o których rozmawiam z normalnymi moimi znajomymi. E, dzwonię nie tylko dlatego, że muszę, tylko po prostu ochotę mam, nie wiem, porozmawiać, poruszyć jakiś temat, pośmiać się, cokolwiek. I jakby to wszystko w ogóle wychodzi z takiej pobudki, że e, nie tylko z nimi mam ochotę się spotykać, no bo to są moi dziadkowie i trzeba po prostu odhaczyć kolejne z nimi spotkanie, żeby przestaje wydzwaniać i stę- stękać e, do telefonu, że o, kiedy będziesz. Jakby nie, jakby u mnie to już przestało w-, zupełnie działać i jakby ja ich po prostu lubię. No jakby na pewno fakt, że nie mieszkam w Polsce i nie widzę ich codziennie, na to jakoś wpływa. Ale na przykład ja mam bardzo dobry kontakt ze swoją babcią i moja babcia to jest w ogóle odrębny temat. Moja babcia to jest człowiek złoto. Jakby moja babcia to nie jest osoba, do której przyjdzie na przykład wnuk i ona będzie mu podkładać pod twarz mnóstwo jedzenia i mówić jedz, jedz, jedz. Jakby nie, moja babcia to jest w ogóle inny obóz. Ona mówi, jak zobaczysz, że już miałeś wystarczająco, to powie jakby Kuba, już, już miałeś wystarczająco, już wystarczy. I to jest w ogóle osoba chyba najbardziej pozytywna w moim życiu, jaką w ogóle kiedykolwiek poznałem. Jest strasznie pozytywna i zawsze ma coś do roboty. Jakby za każdym razem, jak do siebie dzwonimy, no i nie wiem, na przykład przez ostatni rok, no za dużo nie mogłem zrobić, no bo była pandemia i wszystkie rzeczy, które robiłem, to jakby głównie były stacjonarne. Tak zawsze dzwonię do babci, to jakby opowiadam jej o swoim dniu, nie wiem, to się zamyka w jednym czy dwóch zdaniach. No a tak jak mi zacznie gadać, mówię, była tam, byłam tam, widziałam to, zrobiłam tamto, mówię, Boże, jakby mam, mam wrażenie, jakby sama mogę ten podcast, nie wiem, prowadzić. No to jest jakby super fajne. I też mamy z babcią swój taki, nie wiem, rytuał, kiedy przyjeżdżam, przyjeżdżam właśnie do Polski, nie wiem, na osiem, na, jakoś na osiem dni do swojego, do swojego rodzinnego miasta, do Kalisza, to przez pierwsze trzy cztery dni łazimy zawsze z babcią drinki. Jakby z babcią lubimy sobie też jakby za kołnierz nie wylewamy we dwójkę i też zawsze chodzimy się z każdym spotykać, tam gadać sobie, jakby ja strasznie lubię te momenty, tym bardziej, że zauważyłem, że moja babcia to jest jakby nie osoba, którą muszę właśnie, tak powiedziałem wcześniej, odhaczyć, tylko to jest osoba, z którą strasznie Cieszę się tym czasem, który z nią spędzam, mówimy sobie o wszystkim, jakby no oczywiście, że tam nie o wszystkim, ale jakby nie ma jakiejś tam takiej bariery, że między generacjami, tylko naprawdę mam wrażenie, że jakbym się spotykał ze swoim, nie wiem, przyjacielem i dzielił się jakimiś historiami ze swojego życia, czy po prostu pytał się o różne rzeczy, jak powinienem zrobić, czy tak, i jakby wymieniamy się swoimi opiniami. I to jest super, bo to jest chyba właśnie moment, nie dokładnie kiedy to się stało, ale to jakieś kilka lat temu właśnie ogarnąłem, że wow, że to jest człowiek, to jest kobieta, a nie tylko babcia, no bo oczywiście, no nie była przecież całe życie babcią, ona też miała jakąś swoją historię do powiedzenia, swoje pierwsze miłości, jakieś, nie wiem, zawody miłosne, przypały, cokolwiek. I zacząłem to właśnie jakoś dopiero ostatnio, e, zaczęło do, do mnie to ostatnio dopiero jakoś dochodzić, że, że dorośli to nie są wrogowie, że to są po prostu ludzie, którzy czasem, czasem zachowują się nie tak jak chcemy, no tylko dlatego, że mają większe doświadczenie i trzeba się po prostu z tym pogodzić, no i trochę do tego dorosnąć, nie? W ogóle jak już poruszyłem temat drinków, to ja chciałem jeszcze tak powiedzieć, że miałem takie, to było ostatnie chyba, było w tamtym roku, to były takie dwa momenty, w których mówię sobie tak, Jezu, jak super, że już jestem dorosły. Otóż e, jakoś chyba ostatnio chyba w grudniu, tak mi się wydaje, wstaję rano i mówię coś, no zjadłem coś. I tak sobie pomyślałem, kurwa, albym sernik zjadł. I mówię, dobra, ubrałem się, no nie wiem, to była może tak dziesiąta rano, ubrałem się, wszystko fajnie i poszedłem do polskiego skle- do polskiego sklepu po taki kawałek sernika. No i idę tam, wracam z tymi zakupami, to mówię, nadal to było jakby wcześnie, bardzo wcześnie rano. Tak patrzę na ten sernik i sobie mówię, no kurczę, ale kurwa jest za wcześnie. I sobie mówię, i później tak zastanawiam się, mówię, no co z tego, jakby, a kto mi kurwa zabroni? No i ja nie wiecie, jakby to nie był jakiś przełomowy moment, ale przysięgam, mnie to tak wypełniło taką radością, że nie dość, że mam ten sernik, to jeszcze nikt mi nic nie mówi, kurwa, nad głową i nie potrzebuję wysłuchiwać, co jest dobre na śniadanie, a co nie, jakby spoko, ja decyduję to jest za siebie. No i wiecie, o ile to decydowanie o sobie w tej wypowiedzi wybrzmiewa dobrze, tak jakby ta odpowiedzialność to nie jest zawsze nic fajnego, bo na przykład się tak zastanawiałem, że kurwa, jak ja coś teraz, nie wiem, w życiu odjebię cokolwiek, no to ja idę do paki. <laughs> Jakby, wiecie, to już nie jest ten moment, w którym dostanę się, nie wiem, mm, uwagę od wychowawcy, czy nawet od dyrektora, tylko normalnie biorą mnie w kajdanki i idę do więzienia. Jakby mam taką jedną w ogóle historię do opowiedzenia, która się wiąże z moją przeszłością i w ogóle z tym, o, o czym teraz mówię. Otóż, jak miałem piętnaście, tak no jakoś chyba piętnaście szesnaście lat i miałem taką grupkę znajomych w Kaliszu, to lubiliśmy sobie swojego czasu coś podwędzić ze sklepów odzieżowych, z sieciówek. Ja w ogóle trochę broniąc siebie, nie wiem na czym to polegało, bo poznałem ogólnie bardzo dużo osób, z którymi się dzielę tą historią i, i bardzo dużo osób mówi, ej, ja też to robiłem. I mi się w ogóle wydaje, że W roku dwa tysiące dwunastym to był w ogóle jakiś ogólnopolski, y, ogólnopolski ruch młodzieżowy, w którym, nie wiem, <laughs> napadaliśmy na sklepy odzieżowe, żeby sobie coś czasem tam podwędzić. I jakby, no dobra, teraz się z tego śmieję, ale to, to, to nie było śmieszne. Tylko chodzi mi o to, że my się w ogóle nie znaliśmy, te osoby jakby nic nie miały nigdy ze sobą wspólnego, a to się po prostu działo. No i oczywiście, no nikt nigdy nie potrzebował tych rzeczy, to nie było na takiej zasadzie, <laughs> żebyśmy jakiś strasznie biedni chodziliśmy na jakieś kradzieże, żeby to później sprzedawać albo w tym chodzić. Jakby to było głównie bazowało na tym, żeby sobie jakoś ten dzień, nie wiem, umilić, <laughs> żeby był bardziej spektakularny, żeby to się działo. Tak było taki, taki zabijacz czasu, bo do tej pory pamiętam tą adrenalinę i to było super. No mniejsza o to. Ale właśnie jak wracam wspomnieniami do tamtych czasów, kiedy to się wszystko działo i w ogóle sobie myślę, no kurwa, jakbym coś teraz takiego zrobił, no to przecież mi to nie pójdzie płazem, tutaj przecież nie będzie żadnego bawienia się w jakieś, nie, maszkarę albo nie wiem, ma, kto będzie przychodziła w ogóle do ciebie jakaś nieznajoma pani raz w tygodniu i ci mówiła, co, co się powinno robić, a co nie. No jakby nie, to już się w to nie bawimy, jakby ja coś teraz odpierdolę, to biorą mnie w kajdany i idę siedzieć w pudle na kilka lat. I jako osoba, która się najbardziej w życiu boi w ogóle więzienia, naprawdę to jest chyba jedna z takich rzeczy, których się strasznie boję, że coś, nie wiem, w życiu niechcący odpierdolę, co, no nie jakaś taka bzdeta, no nie wiem, z kimś się pobiję czy cokolwiek, i ja się boję, że po prostu przez przypadek trafię do więzienia. Dlatego tym bardziej mnie to tak mm, jakoś stresuje, że, że jakby tam już nie ma drugiej szansy w życiu, wiecie, o co mi chodzi, coś się stanie, dobra, won, jakby trudno, miałeś jedną szansę i tyle wystarczy, nie? Jezu, naprawdę okropnie się tego cyka. Ale dobra. Jest jeszcze taka w sumie jedna główna rzecz, która mi się strasznie podoba w byciu dorosłym. No trochę się wiąże z poprzednimi historiami, jeżeli chodzi o decydowanie o, sie- o, o sobie, ale chodzi mi głównie o chodzenie na imprezy bez pytania. Nie wiem, czy wy pamiętacie, no, na pewno pamiętacie, jak właśnie mieliście, nie wiem, piętnaście czy szesnaście lat i, nie wiem, planowaliście sobie ze znajomymi, że pójdziecie na imprezę, będziecie nielegalnie pić alkohol. No i oczywiście te imprezy się jakby planowało tam z wyprzedzeniem tydzień czy dwa. No i w końcu jak dochodziło do skutku, to jeszcze trzeba było coś ogarnąć, żeby, nie wiem, ktoś zmienionym głosem zadzwonił do rodziców, powiedział i jakby udawał rodzica innego znajomego, powiedzieć, no tak, jakby moja córka czy mój syn będą u nas w domu, wszystko będzie fajnie. Będziemy oglądać na wspólne, jakby nie ma się zupełnie czym przejmować. No i oczywiście jakby fakt tego, że możemy sobie gdziekolwiek i kiedykolwiek wyjść z domu jest super. Tak, fakt, że jesteśmy dorośli i mamy bardzo dużo obowiązków, nie wiem, uczelnię, pracę, dziecko, czy nie wiem, nawet płaski portfel, trochę nas zatrzymuje w tej całej wolności. Więc z jednej strony dorosłość daje nam bardzo dużo wolności, która jest de facto i tak ograniczona przez te wszystkie obowiązki, za którymi musimy podążać i których wszystkich musimy przestrzegać, no bo wiecie, jakby można iść na imprezę i można iść na drugi dzień do pracy na kacu, co może poskutkować tym, że nas po prostu z tej pracy wyleją. No i później po prostu nie będziemy mieć tych obowiązków, nie będziemy mieć kasy i na imprezę też nie pójdziemy. No chyba że na krzywy ryj, tak jak ja zawsze, ale to jest jakby zupełnie odrębny temat.
W ogóle w tej całej, wydaje mi się, dorosłości jest fajny fakt, że w końcu nas ludzie traktują na równi, no bo oczywiście jakby nie liczę jakiejś dyski-, dyskryminacji, e, statusu społecznego czy materialnego, ale jakby chodzi mi o takie założenie z góry, że ktoś nas widzi dorosłego, to jakby może się już spytać o drogę dokądś, bo możemy na to odpowiedzieć, bo o tym po prostu wiemy. I jakby ten fakt bycia równym jest fajny, chociaż niekoniecznie u mnie się to sprawdza, bo na przykład e, ja skończyłem pełnoletność pięć lat temu i do tej pory nikt mi papierosów nie chce sprzedać czy alkoholu, jakby, jakby nie wiem, dajmy na to, idę do sklepu po, po papierosy czy po jakikolwiek alkohol na imprezę i zapomnę dowodu, to jakby ja już zapomnę o całej imprezie, albo muszę się wrócić po ten dowód, albo jakby do widzenia, nikt mi tego nie sprzeda. Do tej pory pamiętam, chyba w tamtym roku chciałem sobie kupić papierosy w Polsce i nie mogłem. I musiałem jakby poprosić moją babcię, ej, kupisz mi papierosy. I to, to było trochę, tak, no, dziwnie się trochę z tym poczułem, no ale jakby zawsze mi przychodził wtedy na myśl, jak <laughs> nie chcesz mi sprzedać papierosów, bo nie wygląda dla ciebie pełnoletnio, to jeszcze możesz przy okazji moje rachunki też zapłacić, skoro nie jestem dorosły. Uff, dobra. Słuchajcie, mi się wydaje, że, że to już chyba będzie z tej historii na tyle. Ogólnie ten odcinek te, trochę będzie krótszy, ale nie mogłem, e, nie mogłem go przedłużyć, bo dzisiaj e, idę właśnie na imprezę, a propos historii, ale dwa, e, moja przyjaciółka jutro wylatuje na Litwę z powrotem, bo oczywiście sytuacja z koronawirusem się w ogóle w Anglii nie poprawia i tu jakby nikomu nie jest na rękę zostawanie i płacenie za rachunki, dlatego każdy wraca do swoich rodzin. Dlatego robię taką małą parapetówkę pożegnalną i na którą nie chcę się spóźnić, więc e, na szybko wam tutaj wrzucam ten odcinek. Wnioski są takie, że co? Jakby cieszmy się dorosłością, ale cieszmy się też młodością, bo jakby wszystko ma swój czas i ja na przykład często bardzo tęsknię za tym, jak byłem młody, nie musiałem się przejmować o tym, jak to będzie, no ale jakby fakt tego, że jestem wolny, mogę decydować o sobie, też bardzo mi jakoś plusuje w tym wszystkim, więc jakby e, nie postarzajmy się na siłę, bo nie ma po co. I jakby ja od momentu, jak już skończyłem siedemnaście lat, tak kurwa już te lata idą z bicza i mam wrażenie, że jestem na swojej ostatniej prostej do piachu. <laughs> I, i jakby, nie wiem, ta trzydziestka mi pewnie przyj-, przyjdzie, nie wiem, za kilka dni. Dlatego słuchajcie, no nie ma co, jakby cieszcie się życiem i tyle. E, a, i jeszcze miałem wam powiedzieć, że w tamtym tygodniu wrzuciłem wszystkie moje filmy na YouTube'a. Otóż to w ogóle był ogromny big deal, bo musiałem pobrać tam Photoshopy, nie Photoshopy, żeby zrobić z tego film, ale no i trochę się z tym jebałem, bo strasznie długo mi to zajęło cała jakby ta produkcja tego, ale jakby już możecie wi-, y, oglądać moje odcinki też na YouTube, jeżeli nie macie e, jakichś innych streamingowych serwisów i musicie przez link przy-, wchodzić na ten podcast, dlatego to też już jest na YouTubie. Jeżeli wpiszecie Kuba Słodkiewicz albo w nawiasie nie Słodkiewicz, to powinno gdzieś to wyskoczyć. Chociaż to jest kolejna śmieszna historia, bo jak się wpisze Słodkiewicz, to w ogóle wychodzi wam kul-, kulturysta i nie wiem w ogóle z jakiego powodu. To jest w ogóle chyba jakiś popularny pod-, e, kulturysta, ale to jest właśnie, to jest właśnie moje szczęście. Dobra, Mniejsza z tym, nie będę już przedłużać. Tak czy inaczej, e, bawcie się, miłego dnia albo wieczoru i, i słyszymy się pewnie w następny czwartek, nie? Pa, pa.